Najbardziej boję się zdrady. O tym mówią często kobiety, z którymi pracuję. I zdrada jest dla nich jedynym powodem hipotetycznego rozstania. Rozstaniemy się, jeżeli on mnie zdradzi. Pomijam przemoc fizyczną oczywiście, bo już przemoc psychiczna nie jest taka oczywista. Często jej nie zauważamy, często ją bagatelizujemy, dopóki nie zostanie przekroczona jakaś granica. A wiecie, co ja widzę? Kiedy pracuję z parami, widzę to, że zdrada to jest już kropka nad i. Że my w związku bardzo często zdradzamy siebie same, że my w związku zdradzamy się wzajemnie w różnych drobnych nielojalnościach, w braku szacunku do siebie, w braku widzenia siebie, słyszenia swoich potrzeb, ignorowania tego, co dla drugiej osoby jest ważne. I kobiety boją się zdrady, myślę, że mężczyźni boją się zdrady, a jednocześnie każdego dnia na tą zdradę pracują. Tym, jak się do siebie odnosicie, jak siebie widzicie, jak ze sobą walczycie na, na co dzień o jakieś prozaiczne sprawy, jak bardzo jesteście małostkowi. Mówię to na przykładzie pary, która mm, się rozstaje, bliskiej mi pary, która wiele lat pracowała na to, żeby się rozstać. I dzisiaj przeżywają jakąś dramę z powodu jednej kłótni, ale ta kłótnia jest tak naprawdę owocem ich setek, tysięcy decyzji każdego dnia, kiedy postanowili źle się do siebie zwrócić, kiedy postanowili zignorować wzajemnie swoje potrzeby, kiedy postanawiali się porzucać nawzajem w różnych rzeczach, kiedy nie chcieli się widzieć, kiedy od siebie się izolowali. I ludziom często się wydaje, że ta, to jedno wydarzenie waży związek, że to jedno wydarzenie decyduje o tym, czy my ze sobą będziemy, czy nie. Ta zdrada na przykład, albo jakaś piekielna awantura. Ale tak naprawdę my na tą piekielną awanturę albo na tą zdradę pracujemy każdego dnia. I zdrady naprawdę nie biorą się dlatego, że na horyzoncie pojawia się przepiękna, seksowna mm, sekretarka, czy mm, bardzo przystojny kolega z sąsiedniego biura. Te zdrady to jest już mm, przypieczętowanie rozpadu, który dział się dużo, dużo wcześniej. Bo my nie zdradzamy yy, dla tego dreszczyku. Okej, w jakiejś może mierze też, ale my zdradzamy dlatego, że my chcemy być widziani, chcemy być adorowani, chcemy być mm, uznawani.
Pod zdradą zazwyczaj kryją się bardzo, bardzo głębokie potrzeby. Oczywiście tak naprawdę powodów do zdrad jest mnóstwo, jakby to, to można by o tym zrobić cały program, ale generalnie chodzi o to, że jeżeli w Twoim związku dzieje się dobrze, jeżeli jesteście dla siebie ważni, jeżeli siebie szanujecie, jeżeli siebie słyszycie, jeżeli znacie wzajemnie swoje potrzeby i pragnienia, to ryzyko zdrady jest minimalne. I to nie zdrada niweczy związek, tylko codziennie Twoje małe kroki sabotujące tą relację, ten związek. A zdrada to jest tylko żniwo. Piekielna awantura to jest tylko żniwo, które zebraliście razem, bo razem żeście ten związek doprowadzili do ruiny. Nigdy nie jest tak, że to jedna osoba doprowadza. Oczywiście to też się nie rozkłada fifty fifty, ale zawsze jest udział dwóch osób, bo relacja to jest więź, która łączy dwie osoby. I dzisiaj mówię to z ogromnym smutkiem, bo widzę po prostu, jak bliscy mi ludzie zbierają żniwo swoich poczynań i jak byli głusi na to, kiedy mogli jeszcze o siebie zadbać, o siebie samych i o siebie nawzajem. A teraz jest lament i drama i wszystkim jest bardzo przykro. I tak jak Mickiewicz marzył, żeby pan Tadeusz trafił pod strzechy, to ja tak marzę, żeby mój program Szczęśliwa w Miłości trafił do Was i trafił do każdego serduszka i singielek, które chcą kolejny związek naprawdę zacząć z przytupem i z otwartym sercem. I dla osób, które wchodzą w nowe relacje, czy zaczynają coś i chcą, żeby ta relacja była tą pierwszą cudowną relacją. I dla tych, które jesteście w związku, ale chcecie, żeby wasz związek wskoczył na nowy, lepszy poziom. Polecam Wam gorąco Szczęśliwa w Miłości, dziesięć cudownych modułów, ćwiczenia i narzędzia do transformacji. Jest tam o granicach, o standardach, o erotyce, o rozmowie, o komunikacji, o obrazie wewnętrznym mężczyzny, obrazie wewnętrznym kobiety. Tam jest po prostu samo złoto. Trzymajcie się, dobrego dnia. Pa!